Cześć, ja jestem Kacper, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest Piotrek.
No mam.
No i gramy duo. Dobra, mnie już czytało Piotrek, gdzie lecimy?
Czekaj, pazury.
Ja bym poleciał na Stark Industries, czy coś.
To jak będziemy mieć Ironmana, to co bierzesz?
Ja rękawica.
Dobra, ja wolę tamto drugie.
Ja wolę rękawice. Aha, dr dron nam tu ląduje. Chłopie. No dobra, nie tu, tu.
Aha, ja lecę tutaj, potem idę tam.
Ja lecę tu.
Albo się, al, albo się kampię po prostu w krzakach tutaj przy sejfie, no i po prostu ten.
Wiesz co, ja wolę walczyć.
Ja wolę się kampić.
Znaczy dobra, ja też z tobą pójdę na kampę, tylko że muszę coś zebrać sobie. Dawaj tu. Moje, jak tam ktoś nie wyląduje. No dobra, pięć miliardów.
Tutaj dużo ludzi teraz ląduje.
Dobra, to, to jest chociaż moje. Jak tam ktoś nie będzie. Dobra, mam pistola. Aha, tu chłop też ma pistola. To jolo?
Mm, Ja zginąłem.
Dobra.
Ej, za chwilę przyjdę.
Dobra, czas to widzimy się, jak, jak będziemy w kolejnej gierce. Dobra, my już czytało, jesteśmy na przejmowaniu Marvela i nie wiem, co to jest. Ja mam duma jak coś. Dobra, czat. Piotrek, jesteś? Co? Piotrek. Dobra, czat, Piotrka wścięło. Nie wiem gdzie. Au. Dobra, się z wami już będę żegnał. Cześć.